Witajcie widzowie, witam was w dzisiejszym przykrym dla mnie odcinku, a bardziej oświadczeniu. Zostałem niesłusznie oskarżony o szantażowanie mnie, a bardziej o to, że ja kogoś szantażowałem na serwerze TrójMiastoRP. Byłem na nim project liderem i co-ownerem, ale jako że dostałem tam bana i po, po prostu e, nie mogę na nim grać, nie jestem tam tym, mam perman, mam perm bana. W związku z tym się przenoszę na nowy serwer, ale nie traktujcie tego filmu jako reklamę, tylko to jest oświadczenie, gdzie wytłumaczę wam, dlaczego nie będę grać na TrójMiastoRP. Wkle... Wkleję wam tutaj w montażu wiadomość, jeśli mi się uda, oczywiście, którą mi wysłał chmur, którą mi kolega wysłał z oświadczenia. Ja ją, ja ją wam przeczytam. Drodzy koledzy, koledzy projektu i też koleżanki, w związku z zaistniałą sytuacją P Perkins szantażował mnie, co mi po nie pozwalało prowadzić projektu, którego was, wa własnego sam stworzyłem. To nie ma sensu w ogóle, a propos. O co chodzi? I teraz wam czytam e, rozwinięcie tego, co on pisał. Od pewnego momentu Perkins, gdy został, gdy dostał rolę project leadera, w skrócie co-ownera, zaczął za przeproszeniem odpierdalać i szantażować, gdzie, gdzie mi całkowicie zabrał uprawnienia do tego, co robiłem i co kochałem robić w skrócie. Zajmowałem się serwerem i dbaniem o jak najlepsze o jak naj, o jak w najlepszej społeczności Perkins po, panoszył się, nie dawał mi dojść do słowa ani razu, co mnie zaczęło wnerwiać. Więc swoim panoszeniem się i szantażowaniem mnie, za przeproszeniem teraz, przepraszam, Team YouTube, wyjeb hmm, go raz na zawsze. Jeśli chodzi o dane osobowe, tak, przelałem mu sto złotych za zrobienie serwera, bo na to się zgodziliśmy o, obydwoje. Teraz zapamiętajcie to. Ja ustaliliśmy, miało być między pięćset a dziewięćset. Najp- najpierw. Później mi się okazało, że niestety dostanę dużo mniej, bo miałem dostać między sto a trzysta. Skończyło się na sto złotych. Dostałem te sto złotych, to prawda.
Ale nie może tak robić niestety. Dobra, wracając. Za zrobienie serwera, bo na, na to się zgodziliśmy obydwoje i do niczego go nie zmuszałem. Ja tylko powiedziałem, jak chcesz, to rób. Nic więcej, tak czy owak. W końcu możemy zrobić nowe polskie community dla naszego wspólnego bezpieczeństwa. To było pełne oświadczenie od niego. Teraz przeanalizuję je z wami. Od pewnego momentu, od pewnego momentu Perkins, gdy dostał rolę project leadera, w skrócie co-ownera, zaczął przekleństwo i szantażować, co jest nieprawdą. To jest totalną nieprawdą. Nie szantażowałem go. Nie mówiłem go, mu nic. Powiem tyle. Ja się przyznaję do tego. Wyzywaliśmy się wzajemnie, ale dla żartów. I później najwyżej się przepraszaliśmy, co w końcu... Nie, tak serio powiem, to nie przepraszaliśmy się. Ale pisanie, że szantażuję kogoś, to jest po prostu zwykłe, zwykły debilizm. I wspomina tam, że zabrałem mu uprawnienia do tego, co robiłem i kochałem. W sensie to, co on... Zacytowałem teraz to, co on tam napisał. Nic z tego się nie wydarzyło. Byłem miły wystarczająco. Przepraszam za to klikanie, jestem zdenerwowany i sobie tak nożykiem ruszam. Bardzo za to przepraszam. Byłem miły dla niego, poza tym wyzywaniem i tak dalej. Nie groziłem mu, ani nie szantażowałem. Nic po prostu. Nie zabrałem mu żadnych uprawnień, bo tak naprawdę mógł wszystkim sterować. I tyle. I tyle. Poszedłem robić coś i dostałem wizę nagle, że nie mam w ogóle uprawnień, że mnie nie ma na serwerach. Teraz tak. Chmurka to jest dla ciebie informacja. Jeżeli dostanę informację od kogoś, że używasz logo J W Grom, P, P S P nie, ale Szpitala Morskiego, co jest niemożliwe, bo ja go mam, pomocy drogowej, reg-, regulaminu też nie, nie wiem, wszystkiego, co ja wysyłałem, każdą wiadomość, każdy szablon, to wszystko. Jak dowiem się, że wszystko tego używasz, osobiście doprowadzę do zamknięcia twojego projektu.
I liczę na to, że mnie przeprosisz za to, co żeś zrobił. Nie chcę robić z tego dramy, ale to, co żeś zrobił, to mówię, to jest po prostu zwykłe skurwy... Hmm. Sorry, nie chcę przeklinać i też wa... Powiem tyle. sto złotych dostałem, dostałem. Tyle dobrze. Tyle nie straciłem. Jeśli... Jeszcze, jeszcze raz. Jeśli zobaczę, że po prostu używasz logo J W Grom pomocy drogowej i wszystkiego, co dostałeś ode mnie, po prostu doprowadzę do zamknięcia twojego projektu. Zapamiętaj to. Zastrzegam wręcz sobie prawa do logo. Ja powiem tyle. Jako że ja przez, przestrzegam prawa i ja nie mogę skopiować e, prawdziwego logo Gromu, J W Grom, jednostki wojskowej Grom, poprosiłem ChatGPT, żeby mi wygenerował i zmienił. Ale ja się nie godzę w ogóle na to, żebyś używał tego logo. Wszystko, co zostało wygenerowane dzięki mojemu czatu G P T, nie dzięki twojemu, tylko mojemu. Zastrzegam sobie do tego prawo. Więc jeśli, więc powtórzę ostatni raz, jeśli zobaczę albo z-, dowiem się, że używasz tego, po prostu doprowadzę do zamknięcia twojego projektu. A, i informacja dla ciebie. Lunar, inny serwer R P, zostanie powiadomiony o tym, że skopiowałeś ich regulamin. Ty żeś mi sam na V C powiedział, żebym skopiował od nich regulamin. To jest twoja wina, ty żeś to zrobił. Jednocześnie informuję was wszystkich, dla mnie już teraz z radością, że się przenoszę na inny projekt. W sensie będę, będą live'y z Lunara może, ale głównie będę teraz na projekcie innej osoby. Nie będę właścicielem, nie będę co-ownerem, będę community managerem, jeśli się nie mylę. Także kończąc ten krótki film, proszę was wszystkich, żebyście nie wchodzili na Trójmiasto R P. To jest antyreklama, dokład-, dokładnie, to jest antyreklama jednocześnie. Nie wchodzili na to.
nie kontaktowali się z chmurką, ani nic. Najlepiej po prostu nie, nie myślcie nawet o tym. Nie, nie, nie zakazuję wam tego, tylko mówię, żebyś najlepiej o tym nie myśleć. Proszę was, opuśćcie projekt, jeśli ktoś na niego wszedł. Nie opłaca się na nim grać. A teraz z dobrych informacji. Jak, oj, jak mówiłem, przenoszę się na inny serwer o nazwie Flux R P, gdzie jestem senior manager, management. Nie wiem, jak to się tam czyta, czy pisze dokładnie, niestety. I tutaj chciałbym, żebyście przyszli. Macie link. Serwer dokładnie do końca nie jest uży-, używany, bo ponieważ nie ma wszystkiego zrobionego. Ja będę w najbliższych dniach to wszystko ogarniał, więc spokojnie. Ja to wszystko ogarnę. Wszystko macie w opisie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i liczę, liczę na to, że mnie wes-, wesprzecie, bo dla mnie naprawdę ten projekt to było całe moje życie przez trzy albo cztery miesiące. Naprawdę. Przez kilka miesięcy łącznie się zajmowaliśmy razem tym projektem. Nie będę przedłużać. Na najbliższym live'ie, który się może prawdopodobnie odbędzie jutro po południu, dowiecie się reszty. Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia i cześć.